Dzień dobry kochani, tu Thermotesterka Marta. Mamy lato, mamy sezon na warzywa, nadal nie mam ochoty na mięso, więc będzie obiad wegańskie leczo z kurkami. Wydaje się fajne danie, jeszcze go nie robiłam. Sprawdźmy, co nam wyjdzie. Standardowo zacznijmy od składników, które bardzo mi się dzisiaj podobają, bo ja widzę dużo warzywek. Mamy kurki. Kurki oczyściłam. Dam Wam link w opisie filmu, jak efektywnie oczyścić kurki i to nie będzie przepis Thermomixa, tylko przy użyciu mąki, bo tak jak wyszło z mojego testu, to lepiej działa. Mamy różnokolorowe papryczki, 3. Mamy cukinię jeszcze ciepłą, przed chwilą ją zerwałam prosto z mojego ogródka. Cebulę, czosnek. No i tak, mogą być dwa pomidory, Ja mam pomidory krojone w puszce, ponieważ jestem leniwa i nie chce mi się ich obierać. Koncentrat pomidorowy i cała sterta przypraw, papryka słodka, ostra, papryka wędzona, oregano, pieprz, no i oczywiście olej. No i co? Zostawię Was na chwilę, wstępnie sobie te warzywa posiekam i wracam za chwileczkę do Was. Oglądajcie mnie dalej, a jeżeli macie ochotę subskrybować, to też gorąco zachęcam. To zgodnie z zapowiedziami jestem z powrotem. Posiekałam sobie wstępnie warzywka. Właśnie to, co lubię w tych przepisach i w Thermomixie, to jest właśnie szybkość wykonania, bo gdybym robiła tradycyjne leczo, no to na przykład tą paprykę, no to musiałabym sobie od razu posiekać w takie kawałeczki już drobne. A widzicie, ja to zajęło mi to, nie wiem, 30 sekund, pociechałam sobie w takie duże. Cebula też na dość duże kawałki, podobnie z cukinią. Dalej to urządzenie mi wszystko dalej posieka, więc to jest bardzo fajne i przyspiesza naprawdę pracę, więc to jest jeden z głównych plusów, o których mówiłam, jeżeli chodzi o Thermomixa. No to co, dajemy całość do naszego naczynia. Mamy tutaj te trzy papryki, ja mam dwie czerwone, jedną żółtą. Do naczynia. No i dajemy temu się chwilkę posiekać. 3 sekundy, obroty 4. No i teraz tak zawsze patrzymy, czy to się odpowiednio nam posiekało, no bo mogliśmy troszeczkę przeholować z wielkością tych kawałków. No i zobaczcie, taka według mnie papryka, no to trochę jest za duża jak na leczo. I tutaj urządzenie nam podpowiada, że jeżeli te kawałki są za duże, no to wydłuż to siekanie o 2 sekundy. No to ja rzeczywiście trochę sobie przemieszałam i zrobię jeszcze raz 2 sekundy.
Przemieszałam. Nie przesadźmy, bo będziemy mieli za drobne te kawałki w leczo. Zaglądam. O, i widzicie, teraz wydaje mi się, że jest to w sam raz. Przełożyć do innego naczynia, odstawić. No to ja wracam tam, gdzie byłam z papryką. Nie myję tego naczynia oczywiście teraz, no bo będziemy pewnie siekać dalej kolejne warzywa. No i co? Dajemy naszą cukinię. Sprawdźmy tak naprawdę, ile ja jej mam z tego mojego ogródka. Jak będzie mniej, to też tragedia się nie stanie, po prostu będzie mniej. O, nawet mam więcej. 370, ale myślę, no to będzie więcej cukinii. No i ponownie. Zamykam. 3 sekundy. Otwieramy, sprawdzamy, czy nam się w porządku posiekały. Nie, też mi się wydaje, że są za duże, więc ja, mimo że to już mi urządzenie nie podpowiada, ja ponownie to dodam temu 2 sekundy. To wszystko zależy od tego, jak te duże kawałki zrobicie. No jak je na większe pokroicie, no to musicie kontrolować. Jak na mniejsze, to pewnie te 5 sekund, o, wystarczy. O, teraz widzicie, jest ok, ja nawet trochę bym powiedziała za małe. Daję je do naczynia z papryką. Cebulka. Od razu czosnek tu poszedł. Ja dałam 2 ząbki, nie 3, bo ja nie lubię tak czosnkowego. Zakładamy miarkę. Znowu nam się pociacha. Sprawdźmy. No, jest idealnie, widzicie, poszatkowana cebula. Biorę ją na dół. Olej 30 gram. Troszkę mniej, ja zawsze daję mniej tego oleju niż to prosi. A 26 wyszło. No i nasze kurki, czyli widzę, że będziemy je podsmażać razem z cebulą. No to dajemy. Ja mam ich trochę więcej, resztę sobie zamrożę albo później coś zrobię na obiad, jeszcze nie wiem. No dobra, 220. Nie zakładać miarki. No i to się nam będzie teraz dusiło 7 minut, 120 stopni, więc znowu Was zostawiam. Zostańcie ze mną. 7 minutek minęło, ale pięknie pachnie tymi kurkami, już mam ochotę to jeść. Zobaczmy. No co, kurki z cebulą.
I teraz żadnej filozofii, dodajemy tutaj nasze warzywka. Całe, prawie całe naczynie nam wyszło. No i co? Sól, jedną, dwie łyżeczki soli. Ja dodam jedną, ponieważ nie lubię takiego bardzo słonego. Sól, pół łyżeczki pieprzu, czyli pieprzymy. Łyżeczkę cukru, damy cukru. Pomidory tu będą. No możemy troszkę cukru dać. Gdzie mój cukier, gdzie mój cukier, gdzie mój cukier? Właściwie może to znak, że nie powinnam dać cukru, skoro nie widzę mojego cukru. Cukier. O, proszę. Tu się schował cukier za papierem. Dodamy trochę cukru. Oregano. O, sypnęło mi się troszkę. Dwie łyżeczki papryki słodkiej. No to porządnie tej papryki. Jedna, druga. Ostrej nie daję, najwyżej mój Jacek sobie dopieprzy, doda papryki. Papryka wędzona, tak, mam tutaj troszeczkę wędzonej papryki, tak osobno, to jej też troszkę tu dodałam. No i co? Zamykamy. Mija koszyczek na wierzch i 10 minut duszenia jeszcze przed dodaniem pomidorków. No to co? Znowu czekamy i idziemy sprzątać mieszkanie. Warzywka kończą nam się dusić. 3, 2, 1 i mamy. Naczynie otwiera się. Zapach się unosi. Widzicie, cała micha warzywek. Dodajmy pewnie nasze pomidorki, czyli dodajemy w naszym przypadku pomidorki. Ok. Dwie łyżeczki koncentratu. Jedna, druga. Oblizane, uwielbiam koncentrat. Chyba już wam to mówiłam. Przemieszamy, żeby te całe warzywka nam się w tych pomidorkach obtoczyły.
No i co? Ostatnie duszenie. Będziemy nakładać i próbować naszego wegańskiego lecza. 7 minutek, 120 stopni, duszenie, obroty pół. Talerz pusty, zjedzone. Chyba przejdę na wegetarianizm. Oczywiście żartuję, raz na kiedyś lubię sobie zjeść mięso, ale uczciwie powiem, to danie, to leczo bardziej mi smakowało niż leczo, które robię z Thermomixa z kiełbasą. Nie było czuć tego tłuszczu z kiełbasy. Fajnie się kurki skomponowały. Tak jak przypuszczałam, Jacek oczywiście sobie doprawił ostrą papryką, ja nie. Więc naprawdę fajne, proste danie. Thermomix ułatwia, przyspiesza pracę z siekaniem tych warzyw, z duszeniem tej potrawy. Więc jak najbardziej z sezonowej cukinii, z sezonowych kurek polecam.